Witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam to gniazdo tej samicy. Dzisiaj mija 2 tygodnie od wykotu. Już sobie rękę samicą natarłem, bo mam już, widzicie, dzisiaj lampę. Tam jest gniazdo. Dzisiaj będzie taki szybki odcinek tylko z pokazu gniazda. Nie będę samiczki wyciągał, ponieważ chyba nic mi nie zrobi. Myślę, że ma małych też nie porzuci. Ładna samiczka. Dobra, sprawdzimy to gniazdo na szybko. O, patrzcie. Duży, ładny. Mieszany. Po ojcu, taki sam ojciec, naprawdę taki sam. Wrócimy sobie go już do gniazda. Taki ładny srokaty. Patrzcie.
Od kilku lat na dobrej fali jesteśmy razem z naszymi fanami.
Ładny. Ja sobie właśnie taką jedną srokatą zostawię. Do właśnie zostawię sobie taką jedną srokatą. O, taki jeden mały, czarny. Zostawię sobie taką jedną właśnie srokatą samiczkę. Nie chcę czarnej. Ewentualnie taką brązową, co tu widzicie. Dobra. Powinno być 12 sztuk i myślę, że tyle jest, ponieważ nic tutaj nie widzę, żeby coś było padnięte. Dobra. Zasłonimy sobie to gniazdo. Dzisiaj taki odcinek na szybko jest. Zobaczcie, taki samica nie chce w ogóle tutaj jeść jęczmienia. A też nie jest jęczmienia w ogóle. Też jest sama nic innego, dopóki tego nie zjedzą. Jak widzicie, byłem dzisiaj sobie zakupić paszę 25 kg firmy Piast, królik tucz. Na tucz zakupiłem sobie, ponieważ będę stosował do tej samicy, która się utuczyła już do tego samca i do tamtych młodych. Chciałem was bardzo przeprosić za to, że nie zrobiłem live'a na 100 subskrypcji, ponieważ mam taki komputer słaby, który był kupiony na spontanicznym tempie i słabo widać. I właśnie nie obsługuję żadnego programu, on tylko był kupiony na przelewy, takie coś, takie sprawy domowe, a nie na nagrywanie live'ów. A telefonie nie mogę też, ponieważ nie mam jakiegoś oprogramowania. Możecie napisać mi w komentarzach, co byście jaki program polecicie, albo czym nagrywacie. Ponieważ chciałem wam tego live'a zrobić. No właśnie chciałem też właśnie się przystąpić do zakupu jakiegoś komputera nowego, więc jeżeli będę miał dostęp do zrobienia live'a, od razu go natychmiastowo zrobię, więc nie przejmujcie się, ale bardzo za to przepraszam. Wbiliście 100 subskrypcji, a ja was olałem.
No ale nie przejmujcie się, live na pewno się odbędzie. W tym roku będzie na pewno live, będzie nie jeden live w tym roku jeszcze. No i wracamy teraz do nagrywania 2-3 odcinki w tygodniu. Ma być. Chciałem nagrywać tylko 2-3 odcinki w tygodniu. Ponieważ zaczęła się szkoła. Mamy już szkoła zaczęta i więc za bardzo nie ma czasu. No to było tyle w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco, łapkę, jeżeli wam się podobało, no i komentarz. A ja na pewno na nie odpowiem. W 100% odpowiem szczerze. To trzymajcie się, cześć.